Pierwsze wydarzenie to myślę, że nie będę żadnym odkrywcą, są to wybory w Stanach Zjednoczonych, które wygrał Donald Trump. Zastanawiamy się, co to przyniesie dla Europy, w szczególności w kontekście ukraińskim i sytuacji bezpieczeństwa na wschodzie. Drugie wydarzenie to obecny konflikt w Syrii, który obserwowaliśmy pod koniec listopada, wybuchł, więc sytuacja bardzo świeża i bardzo aktualna. Konflikt, który był zamrożony przez ostatnie lata, wydaje się eskalować. Kurdowie, konkretne grupy rebeliantów, również i, i rząd syryjski walczą o wpływy i przyszłość tego, tych wydarzeń na, znaczy o przyszłość Bliskiego Wschodu. Trzeci wątek to oczywiście pokój, te negocjacje pokojowe i dyskusja pomiędzy Hezbollahem, Izraelem, również i, i Hamasem. Co dalej ze strefą Gazy? To jest bardzo ważne wydarzenie. Czwarte wydarzenie, może będę bardziej tak europocentryczny, czyli kwestia dotycząca przyszłości Francji, wybory we Francji, formowanie nowego rządu. I tutaj dodam tego punktu czwartego również rozpad koalicji, koalicji świateł w Niemczech, więc tutaj Francja i Niemcy, czyli przyszłość obu krajów, dla nas bardzo ważna również. Tworzymy, nie wiem, czy odrestaurowany format Trójkąta Weimarskiego. I piąty, piąte najważniejsze wydarzenie, nałożenie ceł na chińskie elektryki, dyskusja wśród państw unijnych na temat, co zrobić z um, rozwijającym się jednak biznesem w Chinach, który zastanawiamy się, czy te chińskie elektryki nie zaleją Europy. Ta cała dyskusja na temat wojna handlowa pomiędzy krajami Unii a, a Chinami. My już powoli, kraje unijne, znaczy się już powoli odchodzimy od tych dyskusji. Dochodzi Donald Trump, który mówi o tym, że wprowadzi swoje cła, że uderzy i w Kanadę, i w Meksyk, więc taka globalna wojna handlowa, może byś tak powiedział, czyli te napięcia pomiędzy Chinami a krajami Zachodu, gdzie właśnie rozwój elektromobilności jest w tle. Region według mnie, w którym dzieją się dla nas najważniejsze rzeczy, oprócz Ukrainy, ale nie chcę tutaj być taki, już mówić pewnych oczywistości, myślę, że to nadal Bliski Wschód. Z naszej perspektywy bardzo ważne jest bezpieczeństwo energetyczne. Z uwagi nie przedłużyliśmy kolejnej umowy z Gazpromem, więc dostawy ropy, gazu z krajów Bliskiego Wschodu, współpraca z Saudami, też globalne wahania na rynku ropy są dla nas bardzo ważne, dla typowego Kowalskiego, który to odczuje w swoim portfelu. Też Dla nas ważny jest ten wątek uchodźczy. Jeszcze kilka lat temu dyskutowaliśmy o tym, czy otwierać swoje bramy Europy. Pamiętamy zachowanie premiera Viktora Orbana, taki szantaż Turcji, sytuacja w Syrii. Myślę, że to, co się dzieje dzisiaj również w obszarze migracji, a Europa będzie musiała się być może zmierzyć z tym problemem, jest dla nas kluczowe. Więc wątek i energetyczny, uchodźczy, no to wpływa oczywiście też na rzeczywistość w kraju nad Wisłą.